Cześć. W dzisiejszym filmie wymienimy sobie olej silnikowy w tej oto kosiarce. To jest kosiarka zakupiona kiedyś w Leroy Merlin za 650 zł. Jest ona z roku 2013, czyli ma 10 lat. Ostatni raz olej w niej wymieniałem bodajże 5 lat temu. Był to olej Gardena SA 30. Tak ona się prezentuje po 10 latach. Powiem wam, że kosiarka jest super, silnik jest zajebisty. No ale niestety korozja wszechobecna. W tym roku wyskoczyły wszędzie dziury. W tamtym roku jeszcze nie było żadnych. Była pordzewiała, no ale teraz to już jest korozja wszechobecna. Także za rok podejrzewam, że już z niej nic nie będzie. Będziemy wykonywać blacharę. <laughs> Albo pójdzie na złom i się kupi drugą. No ale w tym roku wymienimy jej jeszcze raz, ostatni raz olej. Zostało mi tutaj gdzieś 600 ml oleju. Wymieniłem przed chwilą olej w kompresorze. Także spuścimy tutaj ten stary olej i zalejemy świeży. Także zaczynamy. Wymiana oleju w tej kosiarce nie jest jakoś specjalnie skomplikowana. Odkręcamy sobie wlew tutaj oleju. Podkładamy jakąś miseczkę, zbiorniczek na olej. Przechylamy kosiarkę i wylewamy olej. W pierwszej kolejności jednak należy kosiarkę rozgrzać. Ja sobie wykosiłem trawkę przed tą wymianą, aby ten olej był bardziej rzadki. Także zaczynamy. Olej się wylewa czarny jak smoła. No i olej zleciał.
Wkładamy lejek i zalewamy olej. Ja tu leję zwykły olej silnikowy 10W40. Taki sam nalałem do kompresorów. Powiem szczerze, że nie wiem, ile tego oleju tu wchodzi, także będę to lał i co chwilę ten olej sprawdzał. Tu mam w butelce gdzieś 650 ml. Także zobaczymy, ile wejdzie. Olej mamy tyle, jeszcze dolejemy troszkę do pełnego stanu. Jest pół stanu, pół bagnetu. Słuchajcie, olej jest pełny stan. Zostało tutaj 300 ml, czyli do kosiarki wchodzi około 300 ml oleju. Zakręcamy korek No i olej wymieniony. Tak jak widzicie, nie ma z tym dużo roboty. Jak ktoś chce sobie zadbać o kosiarkę, to w kilka minut taki olej można samemu wymienić. Tak jak mówiłem wcześniej, przed wymianą oleju najlepiej kosiarkę dobrze rozgrzać, wykosić sobie trawkę koło domu i najlepiej, żeby w zbiorniku nie było już paliwa, aby nam się nie rozlało, nie przelało. Przy okazji wymiany można również sobie zajrzeć do filtra powietrza. Tu jest świeca. Ja wam powiem szczerze, jeszcze do świecy nigdy nie zaglądałem. Kosiarka, mimo tego, że ma 10 lat, zawsze zapala bez problemu. Także jak widzicie, jest tak skorodowana i działa, także nie ma sensu zbytnio się nią przejmować. Silnik mimo tylu lat jest dalej w dobrej kondycji. Gorzej z obudową, no ale nie kosztowała ta kosiarka jakichś tam wielkich pieniędzy. Za rok zobaczymy. Najwyżej połatamy te dziurki i będzie dalej jeździła, a jak nie, to kupimy nową i znowu na 10 lat będzie spokój. Dobra, na tym kończymy ten film. Zapraszam Was na oglądanie kolejnych filmów. Cześć.